Sowiecki. Eisenhower doszedł do wniosku, że warto spotkać się z Chruszczowem osobiście, że warto zaprosić Chruszczowa do Stanów Zjednoczonych. Kiedy Chruszczow zaproszenie otrzymał, był w siódmym niebie. Po latach wspominał. Nie wierzyłem własnym uszom. Nic nie zapowiadało takiego zaproszenia. Ani wtedy, ani nigdy. Relacje były wyjątkowo napięte. A tu nagle Eisenhower, prezydent Stanów Zjednoczonych, zaprasza Chruszczowa, przewodniczącego Rady Ministrów Związku Sowieckiego i sekretarza Komitetu Centralnego, by przyjechał przyjacielską wizytą na czele delegacji rządowej. Co to mogło oznaczać? Jakąś zmianę w nastawieniu? Siergiej Chruszczow dodaje, że ojciec przyjął tą wiadomość z ogromną satysfakcją. Powiedziałbym nawet z radością. Dla niego był to znak, że Stany Zjednoczone w końcu zaakceptowały nasze socjalistyczne państwo. Stał się pierwszym radzieckim przywódcą, którego zaproszono do złożenia oficjalnej wizyty w Stanach Zjednoczonych. Chruszczow przyleciał do Stanów Zjednoczonych 15 września 1959 roku i przez wiele dni zwiedzał Stany Zjednoczone. 19 września Chruszczow przybył również do Los Angeles, gdzie spotkał się z elitą amerykańskich aktorów, między innymi z Kirkiem Douglasem, Frankiem Sinatrą, Garym Cooperem, Elizabeth Taylor, Marilyn Monroe. Ale był aktor, który to spotkanie zbojkotował. Nie był to aktor wybitny, więc pewnie niewielu zauważyło jego brak na spotkaniu z przywódcą Związku Sowieckiego. Tym aktorem był Ronald Reagan, człowiek, który później przyczyni się walnie do upadku Związku Sowieckiego. Marilyn Monroe powiedziała po spotkaniu z Chruszczowem swojej pokojówce: czułam, że podobam się Chruszczowowi. Do nikogo się tak nie uśmiechał jak do mnie, kiedy nas sobie przedstawiono. W czasie podróży po Stanach Zjednoczonych Chruszczow dotarł również do stanu Iowa na plantację kukurydzy swojego przyjaciela Roswella Garsta. Rozmowy na szczycie zaplanowano dopiero na 25 września w Camp David. Początkowo rozmowy nie przynosiły żadnego rezultatu. I wtedy Eisenhower zaproponował Chruszczowowi wycieczkę na swoją farmę w pobliskim Gettysburgu. I oto okazało się, że ten pobyt na farmie zmienił atmosferę między rozmówcami. Kiedy o 18:30 Chruszczow i Eisenhower wrócili do Camp David, rozmowy potoczyły się zupełnie inaczej. Oto udało się dojść do porozumienia. Tak to relacjonuje William Taubman.
Chruszczow wycofał się ze swojego ultimatum, a Eisenhower obiecał, że obecny stan rzeczy nie będzie przedłużany w nieskończoność. Cytując słowa amerykańskiego prezydenta, Stany Zjednoczone nie zamierzały utrwalać istniejącej sytuacji w Berlinie, a pan Chruszczow zgodził się nie wypychać stamtąd zachodnich mocarstw. Ponadto Eisenhower zgodził się wziąć udział w konferencji czterech mocarstw. 27 września wizyta się zakończyła i Chruszczow szczęśliwy wrócił do Związku Sowieckiego. Chociaż tak naprawdę rezultaty tej wizyty były mocno ograniczone. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.